I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Dzieńdoberek moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Mamy dziś sobotę, jest rano i powiem Wam, że ciąg dalszy rewolucji, jakie powymyślałam. Jak Wam mówiłam, równo za tydzień, bo poprzedni vlog był wczoraj, a dziś mamy sobotę. Jak Wam mówiłam, Nikolka równo za tydzień ma urodziny i muszę tak trochę ogarnąć, bo będzie trochę gości w domu. Ja staram się ten porządek i ład w miarę trzymać, ale wiecie jak to jest. Sprzątamy tak powierzchownie, a raz na jakiś czas bierzemy się za porządki takie konkretne. Zaraz Wam pokażę co i jak, bo naprawdę trochę rzeczy zrobiłam. Musimy teraz skoczyć na zakupy jeszcze z Sobciem. Kilka rzeczy wymyśliłam, które muszę dokupić i zaraz Wam powiem konkrety. Więc zapraszam serdecznie do oglądania. Czas niestety posprzątać tutaj te sztuczne roślinki z tarasu. Jesień już pełną gębą. Tu też już mam naszykowane kwiatuchy do spakowania. Zapakuję je w worki takie na śmieci i zaniosę na strych. I tu mam puste osłonki do doniczek. I tak sobie pomyślałam, czy już je chować, czy będziemy sobie na tym tarasie siedzieć tu jeszcze jesienią. Podejrzewam, że jeszcze możemy tu posiedzieć, zwłaszcza że mamy lampę. A więc odpalimy sobie na pewno jeszcze nieraz lampę i sobie tu wieczorkiem posiedzimy. I postanowiłam kupić tu wrzosy i jeszcze wsadzić tak na jakiś miesiąc, dwa, żeby sobie tu były. Tej trawy jeszcze nie chowam, niech zostanie. Ona mi tam ładnie zasłania kable. A tu co? <laughs> Za widmo mi tutaj zgląda. Ona mi ładnie tu zasłania kable, więc zostawię sobie jeszcze te puszki. No i tak, taka dupa blada. Tu muszę Wam pokazać, kupiliśmy sobie wczoraj w sklepie biokominek. I jak pamiętacie, tu stała wcześniej ta z Pepco taka lampa, a teraz zamienię to jesienią na ten biokominek. Zaraz Wam pokażę, jak on fajnie się pali i nawet daje, powiem Wam, ciepło. Podnosimy sobie to i sobie odpalamy i voilà, już nam się tu pali.
A więc to ciepełko jakieś, powiem Wam, daje. No wczoraj jak mi tak pochodziło to w domu przez jakieś 5 minut, to nawet było ciepło od tego, a więc na stół fajna sprawa i taka odbijająca ciepło. Od głupiej świecy, jak sobie zapalimy, nie wiem, 3 świece, to jest ciepło, a od takiego czegoś fajnie też. Więc jak widzicie, bardzo fajnie się to pali. Do posiedzenia w jesienny wieczór na tarasie, przy gorącej herbacie albo jakimś grzańcu. Mega sprawa. Polecam. I teraz sobie gasimy. Mamy to do przygaszania. Wkładamy. O. I nam się to zadusi, jak tak sobie zasłonimy i przez jakiś czas będzie zasłonięte. Więc fajowe. Jak sobota, to co u nas do jedzenia? Nawet pod koniec września. No co? Grill. Masakra, już mam tak dosyć grillowych jedzeń, a mojemu mężowi jeszcze nie przeszło i tak co tydzień, tydzień w tydzień coś na grilla musi sobie zorganizować. Ale zrobił też wyjątkowo, bardzo od razu mówię, rzadko coś takiego robi, że coś gotuje w domu, ale zrobił sałatkę gyrosa. Tak się prezentuje i to jest coś, co Kundzia lubi bardzo. A więc ja dzisiaj kominek, sałatka z gyrosa i grzaniec. O, proszę bardzo, byłam właśnie w sklepie, kupiłam sobie wrzosy dwukolorowe i do tych osłonek powkładałam właśnie takie wrzosy. A więc już się pozbyłam tych takich kwiatów sztucznych tu z tarasu. Będą już tylko te wrzosy. No i tu mamy oczywiście to, co już Wam pokazywałam, czyli lampion, wrzośce w takim koszyczku i dynię. Taki akcencik jesieni, za którą nie przepadam, ale trzeba zawsze jakoś sobie umilić ten czas ozdobami. Wyobraźcie sobie, że ja sprzątam w tym domu, wszystko ogarniam. Dosłownie wystarczy sekunda, żeby ten mój mąż znikł. I gdzie on może być, jak on zniknie? No gdzie on może być? Co on tam może robić? Masakra z tym chłopem. Wyjdzie na chwilę i wsiąka.
Jo. I robi. Właśnie mówię, że ty wyjdziesz na chwilę z domu ze słoikiem do śmieci i już cię nie ma godzinę. Masakra, wczoraj tak samo. Wyszedł po coś na chwilkę i mówi, że zaraz przyjdzie, nie?
Zobacz, jak drzwi jeździ.
Ja skądś wróciłam i on powiedział, że zaraz przyjdzie, dosłownie za sekundę, za pół godziny dzwonię do niego, zaraz przyjdzie. Za godzinę kolejną dzwonię, już wszystko tu wyłącza, już idzie. No po prostu
Majster tworzy.
trochę mi przypomina samochód ci, co się odpychali nogami w kamieniołomach. Jak oni się nazywali? Flintstonowie? Nie, Flintstonowie.
Tak. No.
No. Ja będę Elma. Nie. Elma. Jego...
To we dwoje to się nie zmieścimy. <laughs>
Oj, Sobcio, Sobcio, co ja z tobą mam?
No tak. Nadchodzi nowa era.
Nie no, śmieszne to autko.
Majster produkuje samochody.
<laughs> Śmieszne to autko. Naprawdę. Nawet szyby będą. <laughs>
Będą.
Wszystko jest. Ale naprawdę tak go ten projekt pochłania,
No fajna zabawa.
że chłopa nie ma.
Fajna zabawa, zobacz. Z pierdół leżących na ziemi robisz samochód.
No nie z takich pierdół. Z rusztowania, które trochę kosztowało, <laughs> które kupiłeś. Aj, Sobciu. I co, do której tu będziesz? Za ile przyjdziesz?
Muszę grilla zrobić. Więc już kończę.
No tak.
<laughs>
To na razie, może się wieczorem spotkamy dzisiaj jeszcze.
Już kończę, niuniu.
No, taka sytuacja. Smutne, że ty tak ciągle tutaj siedzisz.
<laughs> Zobacz, jak to fajnie wychodzi.
Szkoda, że moim kosztem.
No misiu. Kurwa, fajnie się kręci. Nie dzwoni.
Zaznaczam, że sobota, godzina 16.
Już odpalam grilla, bo przecież...
Wszystkie kobiety sobie ze swoimi mężami gdzieś wychodzą, spędzają czas.
Patrz.
A ja spędzam sama czas przy sprzątaniu, a mój mąż tu.
Motor niedługo robię, patrz, kółeczka są.
Zaraz będzie motocykl.
No tak. Tak?
No co są?
Idę. Pa. Tu mamy całą torbę cukierków dla Nikolki do szkoły. Trzy rodzaje z galaretką, krówki i kinderki. Więc Nikolka w piątek do szkoły zaniesie cukierasy. To taka tradycja sprzed lat. Jak my byliśmy mali, to zawsze się nosiło cukierki do szkoły na urodziny i ja podtrzymuję tą tradycję. Zresztą nie tylko ja, bo u Nikolki dzieci w klasie większość chyba przynosi. A więc to taka fajna i miła tradycja. Spójrzcie, jakie piękne goździki kupiłam. Ten kolor różu mi się bardzo podoba. Bardzo fajnie wygląda. Tu oczywiście książki, bo Nikolka się uczy różnych rzeczy. Coś tam z religii, coś tam z angielskiego, a więc zostawiłyśmy na wierzchu, żeby codziennie po trochu się uczyła, nawet i przez weekend. No i dookoła oczywiście Armagedon, bo Kundzi, wściekłość na sprzątanie, ciąg dalszy. Jak widzicie, tu mamy poduchy, z poduch pozdejmowałam powłoczki, wrzuciłam do pralki. No i tu mamy jaśki. Oczywiście nie patrzcie, że to jest takie żółte z brudu, <laughs> jeśli chodzi o te jasieczki, to po prostu jest taki kolor ecru tej poduchy. No, a więc sprzątam, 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 ale jak już wczoraj się wzięłam za sprzątanie w urlop, tak już ciągnę dalej, jakąś mam taką wenę, to trzeba to wykorzystać, bo to nie będzie trwało wiecznie.
No i koniecznie muszę Wam pokazać, jak fajnie to wygląda. Tu mamy ten biokominek, który wczoraj żeśmy zakupili. I on jest fajny i sprawdzi się tu na tarasie do domu, to tak niekoniecznie. Tam mamy tą trawę, jeszcze zostawiłam z tymi puszkami, ale na parapecie już są w osłonkach wrzosy dwukolorowe. Tu tak tego teraz nie widać, ale one są dwukolorowe, lampeczki i dwie mini dynie. No i tu mamy w wejściu kosz z wrzoścami, lampion i też mamy dynię. Jest taki klimacik troszkę jesienny nam się tu utworzył na tarasiku. Do tego kocyś, lampka wina albo grzaniec, może być gorąca herbata z cytrynką i z miodem. I po prostu można się relaksować. Przestań.
No.
Mam przechylić cały?
<laughs> Za późno. <laughs> Muszę cię u Staśka zatrudnić. Jako grę aktorską. <laughs> Troszkę cię przeszkolić.
Nadaje się. Stasiek, wódkę, ja wino.
<laughs>
Już starczy.
Nie zadzwoniło.
Pleksji.